Michale, już za chwilkę start. Columna Medica Baja Poland 2025, wielka impreza. Jakie są nastroje przed startem?
Nastroje jak zawsze bardzo dobre, cieszymy się, bardzo lubimy ten rajd. Od lat w nim startujemy, także mamy nadzieję, że równie dobrze będzie szło jak w poprzednim roku.
Fajna konkurencja, zapowiada się bardzo ciekawa walka. Walka samochodów, które dużo potrafią i zawodników, którzy potrafią jeszcze więcej.
No tak, to prawda. Fajnie, że jest sporo T1 plus samochodów, czyli z szerokim rozstawem kół. To mnie bardzo cieszy, bo jak jest ich mało, to nam nie pasuje kolejna. Jak jest ich więcej, to ta kolejna będzie lepsza na kolejnym przejeździe drugi raz, jak będziemy jechali odcinki.
Spoglądamy troszeczkę na pogodę, no i pada, na dzień dzisiejszy pada. Czy taka pogoda byłaby na rajd odpowiednia, czy też nie?
Do każdej pogody musimy się przystosować. Oczywiście zawsze jest fajnie, jak jest piękna pogoda, słońce, ale ja osobiście wolę, jak jest troszkę chłodniej. Oczywiście wolę, jak jest bez deszczu, ale trzeba się adoptować do każdej pogody.
I samochód chyba też woli, jak jest troszeczkę chłodniej.
No, samochód na pewno tak, ale kierowca czy pilot również, bo w zeszłym roku temperatura przekraczała w kabinie 60 stopni, więc nie było fajnie. Także po drugim przejeździe pętli drawskiej no byłem nieżywy. Także wolę, jak jest troszkę chłodniej.
Czego możemy Wam życzyć przed startem?
Dużo szczęścia na pewno, bo szczęście zawsze jest potrzebne.
Tego życzymy. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.